I grupa gołębi wyżymaczy dzisiaj w ofercie, ale to już chodzi o gołębie zamówione. One będą odebrane przez Radka, który już, tak z ciekawostki, w tamtym roku wziął sobie grupę żniwiarzy, nie mając jeszcze gołębnika nawet. A w tej chwili stoi jeden nowiutki gołębnik i już zgromadzony materiał na drugi gołębnik. A więc robimy miks. W tamtym roku żniwiarze, teraz wyżymacze, no i później na okrasę będą Janseny. Te wczorajsze Janseny już zostały sprzedane, pięćset złotych sztuka i to było osiem plus jeden gratis. Następna partia już za kilka dni będzie w ofercie sprzedaży. A więc te gołębie różnią się cechami, tak jak gołębie wyżymacze, czyli linia Aarden, Stichelbaut, lotowane z najdalszych odległości, maratony i kategoria C. Aarden, Stichelbaut oświeżane Jansenami. To w każdej hodowli taka grupa powinna być gołębi, które potrafią z najdalszych odległości sobie poradzić, tak jak to onegdaj bywało u Ryszarda. A więc grupa gołębi bojowych, które w każdych warunkach potrafią wrócić do domu, czyli wyżymacze nakrapiane z białymi piórkami, linia Stichelbaut Jan Aarden. Te gołąbki są młodziutkie, one będą oddane dla Radka. W środę przyjedzie osobiście, ponieważ tu w priorytecie jest kto przyjeżdża, ten ma pierwszeństwo. Natomiast z wysyłkami jest ciągle problem, czyli hodowcy sami osobiście przyjeżdżają do Świeradowa Zdroju lub na Orlenie w Zgorzelcu ja podwożę. Czyli doskonałe gołębie w cenie trzysta złotych sztuka. Tutaj jest pakiet dziesięć plus jeden i tam jeszcze o dziwo niebieski wyżymacz dorasta, on będzie do nich dorzucony. A więc zapraszam do zakupów tych cudownych gołębi, które są na wszystkie dystanse. Aarden, Stichelbaut, Jansen, które potrafią zdobywać cudowne nagrody. Ryszard Sosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.